Więc siemano ptaki, z tej strony Ptakos, a dzisiaj z nami jest The Jasiek cztery cztery pięć.
Przez kół dokładnie.
E, no i e, Boski, nie Utopek.
Siemanko, jestem.
E, I dzisiaj e, jest z nami też Bot osiemnaście.
Siemanko.
O, dokładnie. Em, oraz dzisiaj będziemy lecieć samolotem. Mam nadzieję, że jesteście...
Co?
Kto z was rozbił ten telewizor?
Nie wiem, ale Utopek się na mnie dziwnie patrzy i idzie za mną cały czas.
Tak wiem, bo Utopek jest bardzo dziwny.
Nie.
Em, to ja polecam, moi y, dobrzy koledzy, żebyśmy zrobili smoke tlen every day. Utopek Nieboski kupuje coś w sklepie Traitora.
Ała.
<laughs> Czemu go zabijasz? Nie zabijaj go.
Ała, troszkę się ściąłem.
Kurczę! Co? Co?
Nie kupuję nic w sklepie Traitora, tylko się ściąłem.
Dobrze, Mołotow poleciał. Warto było go pobierać.
Boże, się tak ściąłem,
<laughs> Ja myślałem, że kupujesz coś w sklepie Traitora.
Ja kupowałem coś takiego.
że ja stoję cały czas w miejscu i nic nie widzę.
Ej, kupiłem takie coś jak manhaki, czyli takie śmieszne rzeczy, które ym, no powinny zabić i zniszczyłem ich.
Aha.
E, dobra, koledzy, em, no to polecam, żebyśmy
Się rusz.
Aha, ja nawet nie byłem w rundzie.
zjechali windą. Utopek, czy ty się załadowałeś?
Tak.
E, dobra, to polecam, żebyśmy poszli windą.
Ja nie ogarniam w ogóle tych map.
Poszli windą,
Czemu nie... What the hell? Czemu nie ogarniasz tych map?
No bo wy już gracie jakiś czas, a ja dopiero y, teraz, no otwierajcie te drzwi.
Michał, kliknij na to z boku.
To?
Tak.
No dobra.
E musisz kliknąć.
Smoke day every day. Co się na mnie patrzycie?
Ja się boję. Bo ja się boję, że ty jesteś traitorem.
To był smoke. Utopek, masz pierdziel, jesteś aktorem.
Fat smoke.
Przecież ja cały czas trzymam jedną broń.
No to...
Ja nawet granatów nie mam w tym ekwipunku.
Masz najbardziej masz najbardziej gównianą broń na świecie.
Mogę wam wyrzucić cały mój ekwipunek.
Dobra, wyłącz.
Moja wina.
Dobra, em, no to chodźmy.
Dobra.
Co ty zrobiłeś?
Nie wiem.
Co za lampus?
Ej, Utopek, nie strzelaj do mnie, okej? Jestem zwykłym obywatelem.
No jest.
No ja idę ze schodami grzecznie, grzecznie.
Założę się, że on jest traitorem.
Topek!
Nie, dobra, nie, nie strzelamy, nie strzelamy, nie strzelamy.
Topek!
Spokojnie, spokojnie.
To nie strzelamy, no fajnie, nie strzelamy.
Topek, ty jesteś!
Fat.
Tak, to ty jesteś!
Jeszcze raz zginę i powiecie, nie strzelamy, to zaraz hej.
Kurczę, jestem traitorem, no.
No.
Trzymasz krowę.
Ej, em, mam dla nas tajemnicę, bardzo ważną. Em, tutaj jest człowiek,
Ja jestem...
Nie jestem.
który ma pieniądze. E, I te pieniądze to jest sto dolarów.
No.
Em, mogli, możemy się tym podzielić, tylko że ten człowiek nie żyje.
Ja od was uciekam, bo jesteście zdrajcami, kurde.
Więc ja polecam.
Macie granat.
Przerzuciłeś go, że on wybuchnie?
On wybuchnie, ale nikomu nic nie zrobi. Topek za mną się zbyt podejrzanie porusza, dlatego...
Jas-, Jasiek, każdy wie, że jesteś traitorem.
Nie, po prostu idę z tobą.
Odejdź, odejdź ode mnie, ja chcę być sam.
Dobra.
To się zapieprzył, nie.
Ła, co mi się stało?
Jasiek, dlaczego jesteś traitorem?
Nie jestem traitorem, mogę nawet zginąć, tylko nie wiem w jaki sposób.
E, dobra, e, więc e, zróbmy coś takiego, takie małe zawody chowanego.
Ła.
Takos, jestem za tobą.
Um... A, a, znalazłem utopka!
A ja to...
A nie, to ty. Czekaj, wejdźmy tutaj razem. E, weź ukucnij.
Dobra, ja też. <laughs> Dobra, nie znajdzie nas.
E, weź coś pustego do ręki, bo ci wy, wystaje przez shotgun, przez drzwi.
A jak mam teraz?
O dobra, Deagle jest okej.
Dobra,
Dobra, Michał, spróbuj nas znaleźć.
No co jest? Nie mogę stąd wyjść.
Romance will soon be ours, an outdoor paradise for two.
Spróbuję to wszystko.
to idziemy go zabić. Honorowa salwa w głowę. On jest najniżej gdzieś, więc...
Aha, no to...
Nie, że nie mam radar, tylko ostatni raz go tam widziałem.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Zgubiłem cię.
Ała, dostałem.
Tu jest! Tu jest! Na dole samym.
Na samym dole?
Tu za granat.
Dobra, czekaj, to ja już idę.
Gdzie ja jestem? Ja nawet nie wiem, gdzie ja jestem.
Chłopni! Chodź na dół.
A nie, to ty, sorry, sorry, sorry.
Nie, nie.
Gdzie ja jestem?
Chłop. On się tam...
Na samym dole jesteś.
On się tam zam...
No co mnie bijesz?
We got him.
Od czego on zginął?
Nawet nie mam żadnej broni.
Em, dobra, e, więc przepraszam was, ale e, zebranie.
Ja nie jestem.
Uwaga, awaryjne zebranie, awaryjne zebranie. Proszę się tu zebrać. Ja siadam na tym krześle, a wy przy stole.
Jest bot. Pamię... O, tu jest bot. Dobra, bot też jest.
Awaryjne zebranie.
No.
E, proszę nie wchodzić na stół, panie Utopek.
No dobra.
Em, więc tak. E, po pierwsze, ten człowiek nie żyje. E, sam go zabiłem, żeby ukraść mu pieniądze. E, po drugie, e, jesteśmy z osobą dość em, nieuprawnioną.
Problem rozwiązany.
Tu tylko dziewięć.
Ale za to muszę sprawdzić, e, czy państwo e, na pewno s- e, wasze bilety macie. E, proszę w to kliknąć.
Co?
Proszę w to strzelić, okej. Co się z tym stało?
Nie wiem.
E, czekajcie, czekajcie, ja...
Utopek to
em, to proszę...
Nie wiem, strzelam.
O, dobra, winda, chodźcie.
No idźcie. No to!
Nie!
Dwa.
Ja ci nie ufam. No jeszcze nie wiem.
O, em, czy, czekaj, czy ty weryfikowałeś swój y, bilet? E, Utopek. Pa, proszę pana, panie Utopek. Em, proszę kliknąć...
Co?
Czekaj, gdzie pan jest?
Nie wiem.
Pan jest w windzie, coś wybuchło.
What the f... Co się stało?
Jesteś traitorem, to się stało.
Wyleciałem poza mapę.
No jest traitorem, no tylko...
No, dokładnie.
A ja wyleciałem w ogóle poza mapę.
<laughs>
<laughs> Wysadziłeś sobie drzwi, prawda?
Tak, o, wiesz co ja zrobiłem? Ja tam odpaliłem pułapkę i myślałem, że nie chodził na to na wieżę, czy ktoś w ogóle z traitorów i faktycznie.
A, dobra.
Dobra, gdzie jest bot?
Em, więc jesteśmy z osobą, która nie ma żadnych uprawnień. Ej, ej, ej!
Przepraszam.
Czekaj, co? Aha, bot był tym, a nie, Jasiek był.
Sorry, pomyliłem Jasiek z botem.
Ja idę po na...
E, dobrze, niech każdy z nas strzeli w niego chociaż raz.
Gdzie on jest?
Ja strzelam pierwszy.
Ja znowu jadę.
A, sorry. Dobra.
Zbyt wiele razy, ale dobra, chodźmy.
No to zabity frajer.
Em, proszę pana, panie Utopek.
Topek, Topek, chodź za mną, chodź.
Panie Utopek, proszę nie iść za Jaśkiem, on jest nielegalny.
Ale nie, dobra, to chodźcie wszyscy, chodźcie wszyscy.
E, proszę sprawdzić swój bilet. E, k- panie Utopek, proszę strzelić w ten mały terminal tutaj, który sprawdzi panu bilet.
No, czekaj. Czekaj, gdzie to jest?
Kurde, weź.
W którym mam strzelać?
Tutaj na ziemi jest mój terminal.
To?
Tak. Czekaj, nie ma...
Wow, wow.
Weź się przesuń.
No nie mogę właśnie. Moja postać jest za gruba. No.
Czekajcie, próbuję podnieść terminal. Kto z was rozwalił mi mój terminal, zapłaci za to życiem.
Ała, no kto mnie zabija, frajer?
Ja mam pełno,
Porówno, porówno za to, że zniszczony został mój terminal.
mam pełnego shotguna. Dobra, chodź, takos, chodź, takos. Patrz, mamy kibelki, ponownie. I ty, Utopek, tu tak samo, masz kibelek.
To mój kibel.
A.
No, hej. Teraz możecie zamknąć, będziecie właśnie, będziecie sobie tu siedzieć.
Jaki frajer?
Chciałem właśnie wyjść i zastrzelić Jaśka.
No ja wiedziałem.
Wiecie co to było? To jest doorbuster. Otworzysz drzwi, to ci to wybuchnie.
Tak, wiem.
To jest naj...
Dobra, więc co trzeba z tym zrobić?
Nie wiem.
E, dobra, chodźmy za Jaśkiem, on nam na pewno pomoże.
Jasiek, co trzeba zrobić? Gdzie jest Jasiek? Gdzie jest...
Idę sobie.
Ej. Aha.
Ej, gdzie on jest?
Nie wiem.
Idę sobie
A dobra, tutaj, tutaj, tutaj.
Jak ja dostanę za...
What the hell?
E, dobra, to na końcu korytarza prawie.
Gdzie, gdzie wy jesteście?
No tutaj.
A, dobra, no widzę was.
A, wy jesteście w kibelku, to ja też będę.
Halo, wywalać! Ode mnie! Utopek pomocy ode mnie. Ała, dostałem H P! Stąd wychodzę, bo się boję.
Nie wiem, ja ufam Takozowi.
To Michał, jesteś w błędzie albo...
<laughs> Ty jesteś w błędzie, Jasiek.
No, nie, Jasiek jest traitorem.
Dobra, zabijcie mnie.
Jasiek jest traitorem. No to chodź.
Dobra, idę, idę do was po prostu.
Gdzie jesteś?
Tu. Nie trzymam żadnej klawiatury, nie mam nic w ręce.
No strzelaj.
Eee, kurde, no chciałem! Wiedziałem, że jak ja zabiję tego Jaśka, to już nie zdąży się na przełączyć na Takoza, wiedziałem, że ja to zrobię. Jeszcze wy macie cały czas shotguny. Dobra, dobra.
Jak ja miałem M-kę wtedy. E, dobra, więc ja polecam.
Ja teraz muszę przyznać, że jestem zadowolony z siebie.
E, tutaj mamy ważne rzeczy się dzieją. Proszę się odsunąć, bo to jest główne stanowisko głównego gościa w głównym samolocie. Może pan tutaj e, pić dziwne napoje.
Co ja powiedziałem, no? No jestem niewinny!
No to nie strzelaj do mnie.
Chciałem trafić w to piwo.
Ha! Ej, to coś płonie, Jasiek.
Ja od was poszedłem.
E, proszę
To!
Ja mam dwadzieścia H P.
pana, em, nie wiem, e, proszę pana, chcemy po prostu sprawdzić tutaj inspekcja, czy pan dobrze e, panuje nad samolotem.
Wyście mnie już nie traficie, ja mam dwadzieścia H P, jestem niewinny.
E, przepraszam
Dobra.
Gdybym już was zabijał.
pana, ale czy pan dobrze panuje nad samolotem? Jakby pan się ocenił w skali od jeden do dziesięciu? E, to dlaczego tam coś płonie? Jest krew na
Nie.
No właśnie też nie rozumiem.
podłodze oraz wszędzie są dziury po pociskach.
Nie płonie. A, bo ja się strzelam z bloka po prostu.
E, proszę pana, e, może pan nam zaprezentuje sektor, w którym pan e, tutaj włada tym samolotem.
Ja idę do zamrażarki. Zamrażarki na samym dole, nie? Więc będę rzucać blokiem.
Michał, weź to otwórz tutaj.
Dobra.
Co się tam dzieje, bo słyszę jakieś niepokojące dźwięki.
Halo?
A dobra, to znaczy, że nie jesteś traitorem.
Nie mogę otworzyć tego.
Lakos? Ty tam coś uruchomiłeś, czy co? Bo ja coś słyszę.
A ty weź to otwórz.
<laughs> Co? To się nic nie dzieje.
Ej, Takos, weź to to otwórz. Weź to to otwórz.
Ja nie mogę, y, bo ja nie jestem traitorem i ty też nie jesteś, czyli Jasiek jest.
O.
No, też mi się tak wydaje.
Jak ja jestem, ja sobie siedzę i nagle...
Ale skoro on tego nie mógł otworzyć, a ja jestem innocentem, to znaczy, że ty jesteś.
Albo on po prostu robi tego.
Ale on się nie zna.
Fake.
Ej, co tu się dzieje? Coś tu lata. O kurcze! Zamknij te drzwi, człowieku! Rozwal to, rozwal to, pomocy!
Kurde, ja się tylko nie
Ratunku! Co się dzieje?
Co to?
Ej, pomocy! Coś tu lata! <laughs> Ja Michał, pomóż!
Palić mandatki. Ktoś odpalił mandatki.
Michał, pomóż mi! To coś próbuje mnie zabić!
Nie mogę, ja się boję.
Otwórz te drzwi!
Odpalił mandatki.
Otwórz te drzwi! Otwórz te drzwi! Co się stało?
Brawo, czemu mnie zabiłeś?
Sorry.
Mi, ej, Takos, musisz mi uwierzyć, ale
No i właśnie to tak, to jest właśnie ta gra.
ja
Nie, ja myślę, że jest tak, Takos albo Jasiek. No dobra, są dwie osoby. Jasiek się...
No co? Kto do mnie przyszedł tak i mnie zabił?
Ja do ciebie przyszedłem.
Wiedziałem, że Jasiek jest traitorem.
No bo jak on już nie żył i nie był traitorem, no to wiesz.
Jak to nie był? Jak? Aha, missing in action, dobra.
Dobra, dawaj ta kolej.
Teraz ten, myszka nie chce mi wrócić do Garry's Moda.
Czekaj, co? Czyli uważasz, że
No, nareszcie. Siebie.
Nie mogę wrócić.
Jasiek ma możliwość zmienienia cię w traitora, tak?
Dokładnie tak.
Czy to jest w ogóle możliwe?
Jest.
Nie wiem, ale chyba jest.
Dobra, ja tym razem uciekam od was, bo jesteście podejrzani.
Tak.
E, wiesz co?
Ja nie jestem.
Jeszcze mnie zabijcie.
Czemu?
Może bym...
Nie, nie zabijemy cię.
Bo
Może mnie, może mnie nawet uderzyć Ptakos.
Czekaj, muszę coś przeczytać.
myszka, myszka, dobra, myszka mi działa, dobra, to już nie.
A nie strzelaj, tylko mnie uderz.
Czekaj, no dobra, uderzę cię.
Znaczy, dobra, już żyję, więc proszę bardzo.
Po prostu cię nawet nie będę... Ale nie rób mi tak.
<laughs> Dobra, Utopek, chodźmy razem tutaj.
O Jezu, ale zginiecie.
Chyba wiemy, kto jest traitorem, prawda?
Ktoś z was, ktoś z was jest traitorem i to już tak hardo.
No, wiemy.
Na pewno.
Nie. Tak, na pewno.
No chcesz tego.
No gdzie jesteś? To jak, to jeżeli jesteś traitorem, to powiedz, gdzie jesteś.
Dobra, Michał, spróbuj to otworzyć.
Wiesz co? Ja od was otworzę.
No nie mogę tego tworzyć.
Dobra, ja wam nawet przyłożę y, rękę do klawisza, jak klikam. Więc nie mogę.
Albo klikasz inny klawisz.
Nie pomyślałem o tym, to by było dobre.
Mogę wam pokazać, mogę zrobić fotę z telefonu, jak trzymam E.
<laughs> Dobra, nieważne. Michał...
Wiesz co, to zrób od razu zdjęcie tego, czy jesteś winny, czy nie.
Ej, nie, nie ma tak, bo to jest trochę oszustwo.
Dobra, proszę bardzo. Proszę bardzo.
No to właśnie, nie wysyłajcie. Nic nie,
Ale ja nie mam jak wysłać tego, bo musiałbym przerzucić na kompa. Bo mi się Discord odinstalował z telefonu.
Proszę bardzo, już wysyłam na Discorda.
nic nie wysyłaj.
Nie no, chciałeś, frajerze, ten. Chciałeś, frajerze?
Tak.
Proszę bardzo, już poszło. Proszę bardzo, frajerze.
Muszę to zobaczyć. Tak, przykro mi.
Co?
Zdradził cię.
Nie wierzę ci.
Wysłał zdjęcie Innocenta, a ja jestem Innocentem, innymi słowy, i robi jedno. Dokładnie.
Kto otworzył wejście w podłodze?
Ja nie otwierałem, ja nawet tam nie byłem.
Nie. Ja sobie już poszedłem już. Jakby utopek masz przewalony.
Michał?
No czemu ja znowu? Ja nie jestem traitorem.
No bo... Dobra, wiesz co, damy ci...
Nie, któryś z was jest na pewno traitorem, ja nie jestem.
No tak, to jest logiczne, że któryś z nas trzech jest traitorem.
Dobra, em, więc teraz y, polecam, żebyśmy się pożegnali.
Sorry, Jasiek, że cię na początku zabiłem, ale zaczęliście mnie oskarżać, dlatego musiałem kogoś z was zabić.
Dobra, Michał, nikogo to nie obchodzi. E, to pożegnajmy się tutaj obok tego trupa.
Dobra.
Gdzie jesteście?
No tutaj obok trupa.
Legalnie.
A, do Jasiek H trzy H trzy.
Nie, nie.
No chodźcie, tutaj obok trupa.
No, no to idę.
Poczekaj.
Em, więc mam nadzieję, że wam się spodobał ten film. Jeśli tak, to e, nie będę was żebrał o lajki. E, I miłego dnia i nara.
Ała! Co za śmieć tego frajera.
Taki.